Poniedziałek, taką mamy windę, windę z pięknym widokiem. Rozpoczynamy dzisiaj pięć pojedynków. Wygramy, nie, Wiciu?
No oczywiście.
No, także idziemy wygrać pięć walk. Śmigamy sobie na salę właśnie. Zaraz będzie ten piękny gwar, który wam pokażemy od zaplecza. Do zobaczenia. Dobra, dotarliśmy już na salę. Pierwszy raz podczas turnieju, także musimy zobaczyć, rozejrzeć się gdzie, co, jak. Patryk Herdzina będzie walczył pierwszy dzisiaj. To oczywiście zamieszanie na zapleczu całe. Sala rozgrzewkowa. No, to jest nasza arena walk. Ogólnie jeżeli chodzi o estetykę, wygląd, to no to jest pięknie, cudownie jak trzeba.
No nie chcę puszczać.
Tylko troszkę mało, mało miejsca, ale pewnie wszystko zaraz się zapoznamy i będzie wszystko dobrze, nie?
Problemy z wejściem.
Wszystko się wyjaśni. A my to jak starzy Polacy zawsze narzekamy od pierwszego dnia. Także musimy to załatwić, żeby było wszystko jak trzeba. A my już na sali, tu mamy taką szatnię. Szatu, szatunię. Szateńkę taką małą, nie Wiciu? <laughs> Szateniuczkę. Małą taką, tu jest, o patrz to. Cyk, cyk, cyk. Tu jest cała sala. Rozgrzewkowa, z boku są ringi, a tu nasza sza, szatuńka. Malutka. Tu sala rozgrzewkowa, tutaj mamy tablicę informującą walki, które na każdej macie i ringu idą. Także całkiem dobra informacja, z tym, że godzinę mają przesuniętą pół godziny. I trzeba się mega orientować, co i jak. Dlatego trzeba być na bieżąco. A tutaj zobaczcie, to jest do wypożyczania sprzętu, w którym walczymy, bo oczywiście jest sponsorowany. No i taka zadyma jest, wszyscy wypożyczają. Także nasze zaplecze. Hello. Patryk pierwszy dzisiaj, zaraz rozpoczynamy. Tablica informacyjna co do pojedynków. No, Patryk oprócz tego, że w kickboxingu przyjechał jeszcze w konkurencji. W jakiej przyjechał konkurencji?
Magik.
Mag...
Do teatru na cyrk.
Magik cyrkowiec, także niech tak zostanie. A tam jest jego trener Pajchiwo, prosto z, z Bliskiego Wschodu. Dobra, jesteśmy coraz bliżej, przyszliśmy na drugą stronę. Zaraz wjeżdżamy. Sprawdzanie sprzętu przed wejściem, żeby być już gotowym od razu.
Czeka, czeka, to robisz rzut i wtedy atak, rozumiesz? Tu czujnie na te loki. Co? Pat, kurwa, tak. Patryk, i to, to, podchodź, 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 podchodź.
Ale high kick wszedł. To był tak, piękny high.
Ale wszedł hajki, ja pierdzielę.
Piękny high.
Co, za krok, za krok zrobi w tempo, pum.
Pięknie, pięknie, pięknie. No ten biedak jeszcze leży. I co, Patryk, udało się? High kick, K O.
Nie, że się udało.
To zrobione normalnie, jak trzeba. Wygrana pierwsza.
Tak zwany lucky punch.
Tak zwany lucky punch, ale wygrana. I Krystian Siek, nie? Śmigamy zaraz. czternasta trzydzieści. Fronta, fronta, daleko jesteś. Dobra, my już na miejscu. Teraz wchodzimy na salę. Tutaj musimy się zawsze przedostać przez barykadę tych ziomali. W tych sukienkach fajnych, takich ich, narodowych. Nie, Krystiano? Pełna koncentracja i wygrywamy to. Rewanż za Uzbekistan. Tu czekamy na wejście do ringu i zobaczcie na to. Tutaj cała ekipa, tutaj do maty. Wszyscy poukładani. Ring jeden, dwa, trzy, cztery, mata tak samo. O, my jesteśmy na czwartym ringu, czyli siedzimy ostatni. I zaczyna się. Lecimy na czwarty ring. Dawid Siek. Krystiano, jedziemy jak trzeba.
I nie da, nie da się tak kurwa wbijać w te ciosy. Takie, jak tu idziesz to na tą wymianę, to czujny być. Krystian, czujny na tą wymianę, jak będziesz, dobra? Czujny, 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 Krystian, dużo z wodu, z wodu, bo on bije te, te ciosy, kurwa, żeby się nie, nie nadał gdzieś. Tu, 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 tu.
Jak normalnie stanie, jak normalnie na pozwodzie też spróbuj od prawej ręki zacząć.
To ja od prawej ręki to samo, tylko trzy.
Od prawej ręki zaczynaj, nie?
Raz, dwa, trzy i trzy noga.
No.
Szybka ta noga musi być, dobra?
Jak trafisz lołem, też blok od razu i ponawiasz.
Dużo, Krystian, dużo, dużo czołem z wodu, dużo czołem z wodu.
Bo się słuchałeś, wygrana.
Pierwsza wygrana. Remis mamy. Odkułem się po Uzbekistanie.
Pięknie.
A nie mówiłem?
Zwycięstwo. Aha.
Całe serducho.
Ja, ja, ja. Napali się w drugim linii na pewno. Czemu nie?
Dobra, dwie walki zaraz, nie, Wiciu? Tak. Kamil Grzesiu. Także szykujemy na ostro.
Troszkę się spóźniliśmy na walkę, ale nadrabiamy teraz.
Jedzie swoje!
Grzegorz z Francuzem.
I od razu na wsteczny tego loła. Albo bijesz, chodzisz lewy sierp i od razu prawy low. I blokuj jego low kicki.
Blokuj, bo on kopie, to on zdobył od cholery punktów tymi low kickami.
Blokuj. Blokuj tego low kicki. Grzesiu, i teraz tak, patrz, jak będziesz tu przy linach. Puf. Zejdź tu z ciosem.
Tak.
Grzesiu, tu jesteś przy linach, nie? Idź tu nogą. Tu.
No niestety Grzegorz przegrywa dwa do jednego, było bardzo blisko, no ale co z tego, nie? Jest wygrany, jest tylko jeden.
Tylko wygrywaj dwa jeden. Ale co kurwa, Grzesiu? Może mieć pretensje tylko do siebie, nie mam nic. Wygrywając to i przypierdoliłem.
Dobra, kolejna walka, Kamil Mateja. Jest takie zamieszanie, że nie ma ochraniaczy do wypożyczenia, a jest wiele par, także mam nadzieję, że nam się uda pożyczyć od Koreańców tutaj. Zobaczymy, co się będzie działo. Dobra, idziemy do kolejnej walki. Polska, Irlandia, Kamil Mateja, siedemdziesiąt jeden kilogramów. Ogólnie powiem wam, że tak mało jest walki, bo oni pozwalają nagrywać spod ringu. Także ewentualnie jakieś przebitki.
Tak. Łapę wysoko, Kamil. dwadzieścia sekund, Kamil.
Czekamy! B!
I low, low, lewy low.
Daj!
Kamil, piętnaście sekund, prowadź, tak jest. Prowadzisz to, Kamil, spokojnie.
Od prawej ręki!
Spokojnie. I wtedy low kick.
Bardzo dobrze, wygrana. Jest mistrz. Champ is here!
Ała! Dobra, dobra.
Jest Kamil Mateja, zwycięzcą. Po ciężkiej szarpaninie. Thanks a lot. Jednak to był Irańczyk, a nie Irlandczyk. Także wszystko by się zgadzało.
Ale na inny, co ty, kurwa.
O, a my tutaj na zapleczu w ogóle z tyłu, z tyłu. Po waleczkach. Czekamy na walkę Dominika jeszcze. Jedziemy normalnie jak trzeba. No tutaj. No Wiciu gra w gry tu sobie. Co robisz? Będę grał w grę. Jaką? Tomb Raider. No, także kto wie, to wie. Także wszyscy mamy tutaj wszystko. Dobra, lecimy z ostatnią walką dzisiejszego wieczoru. Dominik Cinal. O, i znowu siedzimy, czekamy. Ostatni pojedynek na dzisiaj już. Dominik Cinal, jak wiadomo.
Lewy taki on, taki obszerny jest. Lewy. Tak, tak. Zejdź pod ręką. Nie, zejdź pod ręką, zejdź i wykończ low kickiem. Ten front jest dobry. Ale po froncie zaskocz go szybkim low kickiem albo szybką łapą, nie?
I na wewnątrz low kick więcej, nie? Więcej na wewnątrz.
Tą rękę trzymaj u góry, bo tego sierpa próbuj być lewego, nie? Nie. Zrób! Lewy prosty, prawy krzyż. Lewy prosty, prawy krzyż. Lewy prosty, prawy krzyż.
High kick! Dobra, spokojnie, czterdzieści sekund, Dominik. Wychodź, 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 wychodź.
Podbródek, podbródek, podbródek,
Wychodź, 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 Dominik.
podbródek, podbródek!
Nie kolano! Nie kolano, daj tego podbródka i sierp. Prawy podbródek, lewy sierp, Dominik.
Też domina trochę życie, widziałeś, nie?
Co?
Też dominowi odbił sierpa.
Łapy u góry! Łap! Ale punkty sędziowie widzą, rozumiesz? Punkty widzą sędziowie. Pamiętaj, Dominik, i z Alczykiem tak nie możesz się bić, bo nie wygramy tej walki z nim.
Mamy to, ostatnia walka na dzisiaj, wygrana. No tu dobijanie wagi, ustalanie strategii na jutro. Także kończymy dzisiejszy dzień. Pięć walk, cztery zwycięstwa i jedna porażka minimalna. Jednym punktem Grzegorz przegrał. No ale co tam, nie? Zbieramy frycowe, dobijamy kilogramy i szykujemy się na jutrzejsze walki. Dobra, i kończymy na dzisiaj z salą. Póki co zawijamy się na hotelik. Kto wsiada za kółko? Chyba że będzie. Jak nie będzie kierowca, to, to niech się. Dobra, jest kierowca. To nie siadamy. Także wszyscy są jak trzeba, normalnie. Cała ekipa jest.
Wszyscy są jak trzeba, normalnie, no nie?
Czekaliśmy na trenera Łukasza.
Poland Team. Chciałem wsiadać za kółko, ale mówię, jest kierowca, to nie będę rozrabiał, nie?
Wyłącz tą e, klimę, kierowca.
No. O. Wybijamy tu, nasza ekipa ciśnie jak trzeba. Tak. Czyli trening, dobijanie wagi. I drugi low kick dojdzie lewy, prawy, lewy low, będzie na to? Tak jest. No witamy, witamy. Wtorek, godzina ósma czterdzieści trzy. Mamy schemat, czyli rutyna. Codziennie na salę, po śniadaniu jesteśmy. Dzisiaj mamy sześć pojedynków, z tego trzy mega ciężkie ogólnie, nie? Cześć. Trzy mega ciężkie, Wiciu, ale damy radę, co?
No musimy.
Znaczy inaczej, damy z siebie sto dwadzieścia procent na pewno. Także o dziesiątej pierwsza walka. Idziemy sobie na taksóweczkę. Lecimy na salę. Co fajne to jest rano, jest taka fajna temperatura, bez dwadzieścia jeden stopni. Jest taki wietrzyk fajny, także jest spoko. Słoneczko pięknie świeci. Do zobaczenia na sali. O patrz!
Siemanko.
Kojarzę.
Też go znam tego.
Kojarzę skądś tam, kojarzę. Jak tam?
Trzy minutki, Cina
Na salę?
To
idzie.
Aha.
oczywiście, jednego widzimy łysego, a drugiego e, ciutkie łysego.
Trzy minutki, bo Cina idzie.
No trochę się zarażam, nie? <laughs> No i my znowu na naszej sali. Zaraz rozpoczynamy pierwszą walkę. I tu wypożyczalnia sprzętu i cały czas bałagan. Drugi dzień bałagan, nic nie wiedzą, nic nie potrafią ogólnie. Ten zapisałem jakieś kwity, ty. No to jest dramat normalnie, nie? Żeby pożyczyć sprzęt, trzeba czekać dwadzieścia minut.
Nie prostuj się, Dominik, nie prostuj się.
Salut. Nie, zaraz wychodzimy. Ekipa się szykuje. Pamiętaj, pamiętaj, dobry zawsze będzie dobry, najlepszy zawsze będzie najlepszy. Nie ma tego i tamtego. Jesteś najlepszy i tyle po prostu. Masz to wygrać, wygrywamy i do widzenia, idziemy dalej, nie? No. Komu lec, temu go. No niestety Izraelczyk lepszy. Co, niestety Izrael lepszy, nie? Dobry zawodnik.
No zły jestem, kurwa, jest lepszy, no. Cina się nie zagrało, no za dużo wagi robi. Jego kategoria to się nie da, no niestety.
Trudno, idziemy dalej. Zaraz kolejne pojedynki, także miejmy nadzieję, że później będą lepsze wieści. Dobra, to co Olek przygotowany, przytarczowany. Lecimy. Walka z mistrzem świata z Turcji, także będzie mocny pojedynek. Do przodu dla nas, jesteśmy pełni optymizmu. Cała ekipa tutaj, o, całe zaplecze sali treningowej tutaj, walki u góry rozpisane, a my czekamy na swoje wejście. Jasne. Lecimy do kolejnej walki. Kamil walczy z człowiekiem widmo. Nie ma go. Normalnie to mu ten, ten ręcznik na łeb i go będziesz lał.
Okay, no problem, no problem. No, no. On wygrał, nie wyszło nas wygrał.
Polska, Uzbekistan, lecimy.
Tu jest on mistrza świata, Kamil teraz. Po kiwce, tylko patrz, Kamil, zbój, zbujaj, zbujaj, zbujaj. Jak widzisz jego nogę czy rękę, od razu wskakuje z serią. Z łapy, kończy nogą i ponawia prawym krzyżem. On puszcza.
Dzisiaj niestety rozpoczynamy od trzeciej porażki. Trzech porażek. Kamil za burtą, Olek za burtą i Dominik Cynal za burtą, niestety. Także jeszcze trzy pojedynki, miejmy nadzieję, że odwrócimy losy yy, i będziemy wygrywać. Pam, pam. A tu tarcza, przygotowanie do walki na wózkach. O, pam, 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 pam.
Tak chodzimy i nudzimy się po tej sali, mieliśmy, o właśnie ta walka na wózeczku, tarcza. Nudzimy się po tej sali, chodzimy, bo mamy podzielone na dwie części te walki. Pierwsze trzy na początku i teraz trzy kolejne. Zaraz będzie mega walka Patryka Herdziny z Ukraińcem, z mistrzem World Games, mistrzem Europy. Także zobaczymy, pewnie będzie bardzo ciężko. No u nas na sali, u nas na sali nudy, ale tu o zobacz, minęło tyle czasu, Patryk się szykuje do kolejnej walki. O, żonglereczka, to jest to. Wszystko wyjdzie, wszystko wyjdzie, spokojnie. O, o idzie, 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 idzie. O jak pięknie, o jak pięknie, zobacz, widziałeś? Pięknie. Powoli nadchodzi ten czas. Cyk, o, o jest on. I tak przechodzimy sobie krok po kroku, najpierw tu poczekalnia, później druga poczekalnia, później sala, sala walk, a potem do ringu trafimy, o i tak dalej, i po kolei.
A później trafimy do ringu.
A tu od nas ekipa też.
O.
Czempionato.
Ekipa zielonego jeepa.
Czempionato świata.
Teraz patrz, Patryk, bo ty uciekasz, on wie i cię cały czas zamyka. A idź teraz w drugą stronę, ale inaczej. Raz tą, raz tą. Nie cały czas tą, bo on pójdziesz mu wtedy na tylną nogę, nie? Cały czas chodź tu i z tego zaskoczenia spróbuj właśnie coś wyczarować. Obojętnie co, właśnie Patryk, niekonwencjonalne. I to jest dobre, Patryk, to jest to, bo on się gubi.
Tylko musisz chodzić, nie?
Musisz, Patryk, tylko...
Ale nie za dużo, tylko zrób akcję. Jak zejdziesz, zrób akcję, nie?
Patryk, tak, tak.
Kolanem trafił strasznie, no.
Wiem, dlatego nie mogę pozwolić skrócić.
No wiem.
Dlatego Patryk musi być tu, tu. Nie cały czas tą, a nie cały czas tą, dobra? I chciałem, jak byłeś blisko niego, on już widział te backfisty, widzisz, bo się bronił.
Ja, ja.
A już później rękę ustawiał, nie? Rękę ustawiał.
Teraz myślę na dół, nie?
No właśnie, właśnie.
Ale po, po
Wiesz, po walce
To łatwo powiedzieć, to jest lucky punch ogólnie, nie?
czasie to człowiek mądry.
Im mniej myślisz o tym, to lepiej wchodzi.
No, no, ale prześledzili, bo wiedzieli, że robi backfisty, bo on, on już był gotowy. Jakby widział, byłeś blisko kiciu, to on już łapę miał u góry, nie?
Fajnie przypuszczał.
No, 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 no.
No, no kurde, w dystansie on to, tu.
Zostawiony nie.
Nie udało się niestety, ale z mega zawodnikiem Patryk walczył.
Ale wiesz, walony tak, zrobiłeś to, co mogłeś, Patryk.
Zrobił ogólnie super walkę. Zrobił to, co mógł, zrobił super walkę, nie?
No dokładnie, tylko w drugiej rundzie.
Także idziemy dalej, jeszcze dwie walki na dzisiaj nam zostały.
Tego skakania więcej.
Potem, potem e, wiedziałem, że on już to widzi, nie? I nie, to nie.
No właśnie, bo zrobiłeś to za bardzo tak perfidnie, nie?
No, tak, tak, tak.
A drugą rundę co zrobiłeś?
No spałem w drugiej rundzie, no.
Przechodziłem.
Poskakał.
Pochodziłem sobie za dużo.
Ale co tam, nie?
Za rok, no, za rok.
Już.
Na, na, na gardę posuwę stopu. Nie! Łapa, łapa! Teraz, teraz, teraz! Ale kończ nogą! Konrad, cały czas, jak on siła prawej ręki, prawy prawy się prawy ręki.
Hej, spokojnie. Zobacz. Czekaj, nie ma lipnie do tego dochodzi. Słuchaj, wiesz, dlaczego nie trafiasz tym prawym? Bo na siłę wcześniej. A pamiętaj o tym lewym prawym, zajebiście ci było, nie? Zrób to samo i zobacz. Cokolwiek się nie dzieje teraz. A my z walki na walkę, teraz Bartek Dobień. Konrad niestety przegrywa jakiś fatum dzisiaj, ale co tam, ostatnia walka na dziś, miejmy nadzieję, będzie zwycięska. Polska, Hiszpania.
Nie ma w tym efektu, Bartek. Nie, my dalej sobie chodzimy tu, czekaj na niego, kopnij, wyjdź łapkami.
Tak, z łapy, z łapy i szukaj loła gdzieś tam, nie? Bo ten, jak zrobisz zwód lewym frontem, to ładnie pasuje te prawy, lewy, prawy, wiesz co chodzi, nie? I potem dalej pracuj, sam przyjdzie, samo przyjdzie, nie?
Tak, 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 bo...
Sama się walka ułoży, nie ma co na siłę, wiesz.
Wiesz, bo Bartek, jak ty go oklepiesz ten front, to on odchodzi, nie? Jest mniej.
A my sobie wracamy piechotką tutaj przez centrum Abu Dhabi, troszkę więcej jak pół godziny. Musieliśmy przewietrzyć głowę i w ogóle duszę, bo dzisiaj tragiczny dzień dla kadry Polski K jeden, sześć pojedynków, wszystkie przegrane. Miejmy nadzieję, że jutro będzie lepszy dzień. Witam, witam, środa, słoneczko. Wszyscy nas obserwują ładnie, to jest mega. Pamiętaj o subskrypcji kanału i e, polubień, komentarza i tak dalej, żeby wspierać kadrę Polski K jeden. A my właśnie lecimy na pięć ważnych ćwierćfinałów, pięć walk o medal. Także będziemy wprowadzać zawodników do strefy medalowej. Trzymajcie kciuki. Do później na sali. Ring two, let's go!
Teraz! Łapa, łapa, łapa! Tak jest, Oliwka, łapa! Musi iść łapa najpierw! Przynajmniej brąz mamy.
Yes!
Jest! Wreszcie
Dobra, Oliwia wygrywa, mamy, mamy już brązową strefę medalową, pierwszą osobę, czyli Oliwię. Tutaj krótka narada, narada gdzieś tam po walkach i czekamy na przeciwniczkę Oliwii, zaraz toczy pojedynek.
So, so. A teraz lewy, lewy, prawy, lewy, lewy, prawy. Tak jest.
On chyba oddaje to ochraniacze, wiesz? Which size is it? Which size? Size? S?
S S.
S, okej. Tu masz zamień, switch, switch i zamień. Znowu jesteśmy w naszym boksie, tym razem Polska, Brazylia. Let's go!
Te proste ciosy, Julka!
Koniec, koniec! Wygrana!
Julka! Julka!
My sobie maszerujemy tutaj w, pełnym, w pełnym słońcu, bo mamy dzisiaj troszkę przerwy. W tej chwili dwa pojedynki zwyciężone, na razie jeszcze trzy nam zostały, czyli dwa brązowe medale już mamy na sto procent. Nie, Witek, idziemy dalej, co? Jeszcze trzy walki do wygrania, także trzymajcie kciukasy, lecimy. Krystian Siek zaraz, już dzisiaj trzeci pojedynek, jesteśmy po przerwie.
Po każdej akcji bije prawego loła. Pracy kopie prawego loła. Po każdej, po każdej akcji.
Krystian, Polska, Hiszpania. O niestety, nie udało się.
Nie było szans.
Hiszpan lepszy.
Dużo lepszy był.
I lecimy, kolejna walka o medal. Robert Dochód z mega trudnym Kazachem. Bardzo dobry zawodnik. No Robert musi się zbyć na, wzbić na wyżyny swoich umiejętności, żeby to zrobić. Także leci normalnie po zwycięstwo. Do końca, wiara czyni cuda. Robert Dochód już w ringu naprzeciwko Kazachstan. Liczymy na dobry pojedynek. Robert, daj siebie wszystko.
Tego tu, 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 tu. Tak, sierpa, sierpa, sierpa wobec tego, ale nie obszerny. Jak już to proste wąsko, nie? I potem od razu noga wtedy, nie?
Mamy to, mamy to. Było ciężko, mocno, ale jest. Zwycięstwo. Roberto.
Dobrze było, Robert, dobrze.
Jest dobrze. Zmierzamy do finału.
Robercik, zwycięstwo. Witamy w półfinale. I co, Witek? Robert wygrywa. Bardzo mocny skalp, bo Kazach bardzo mocny zawodnik. Mocny zawodnik, czyli trzecia osoba melduje, melduje się w półfinale. Jeszcze Milena, która wejdzie zaraz, będzie walczyła z Niemką. E, I miejmy nadzieję, że będziemy mieli cztery. Wygrał, wygrał, wygrał trener. A trener?
Cieszę się.
O, można się cieszyć? Lecimy jak trzeba. Jeszcze jest Lechu.
Polska siła, Polska
Gdzie to pójdzie?
Szybka przymiarka ochraniaczy, bo nie było nigdzie na sali. Udało się pożyczyć od Serbów, bo wypożyczalnia pusta. Dawaj, dawaj.
Ja pójdę po taśmę, oni tam mają taśmę.
Kolejny pojedynek, Polska-Niemcy. Tutaj nasi przeciwnicy, których zaraz rozbijemy. Komu lec, temu go. Lecimy. Ostatnia walka na dzisiaj. Walka o ostatnią blachę. Milena.
Ręką, zwód ręką, ona kopnie arty. Nie, nie, czekamy, Milena. Milena, czekamy, zwód ręką, zwód ręką. Zwód, zwód, zwód. Cofkę, cofkę rób, cofkę. Czekamy.
Czekaj na nią! Teraz! Podwójny, podwójny!
No, czekamy, Milena, czekamy. Ale kopnij loła od razu. Do środka wyjdź, środek, środek.
A jak kop... Szybszy małpik!
Milena, czekamy na nią, czekamy. Ona kopnie, cofka i low.
Od razu to, dwa ciosy! Tak! Właśnie tak!
Czekamy, dwójka i low.
Jak, jak kopie! Dwa ciosy i low! Czekaj, czekaj!
Drugiej strony tu, pam, pam, pam i pam, okej? Bo ona robi tak, że ona będzie robiła dwóch, będzie czekała na swój low kick i chciała to kontrolować. Dlatego ty od boksu zaczynasz teraz, dobra? Zaczynasz od boksu wszystko. Czyli dwóch, dwóch, ale nie nie, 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 tylko tu zaczynasz, okej?
Second out! Jak ona zrobi to do góry, co?
I mamy to, wygrana! Milena melduje się w strefie medalowej. Gratulacje! Piona!
Ja pierdzielę. Trenerze, dziękuję, dziękuję.
Zrobiłaś to.
Aha. Dajesz, dajesz, dajesz.
Nie w go!
Dobra ekipa, ekipa po, pod tytułem Dziewczyny rządzą. Kobiety, kobiety mafii. Bez obrazy. Cztery osoby meldują się w półfinałach. E, Oliwia Gajewczyk, Milena, Mene, Milena Menelska, Julia Stasiuk i Robert Dochód. Także P K P. Kończymy ten dzień czterema zwycięstwami, tylko jedną porażką. Niestety Krystianowi się nie udało, ale miał bardzo mocnego Hiszpana. Nie powiem, że do zobaczenia w następnym odcinku, bo do zobaczenia później. No, także tego. Dzisiaj spacerkiem znowu do domu, nie? Wiciu, humory troszkę lepsze jak wczoraj. Wiadomo, przedwczoraj było super, wczoraj było dramat. <laughs> Dzisiaj coraz lepiej. Jeszcze lepiej, to dzisiaj mam nadzieję, że jutro jeszcze lepiej będzie, nie?
No, też tak myślę.
Liczymy na finały, także będziemy mocno cisnąć, żeby to się udało. A tu nas nawołują do modlitwy właśnie. Koniec nawoływania.